Był już na kiju, tylko go dociąłem, ale lekko był potem zapięty. Nie wiem, jak to się stało, tak szczerze. Ryba. Mamy szczupa. Idziemy na pierwszy staw, na browarny. To nasza przynęta, kołowrotek, Red Fury, wędka Jacksonik. Dawno tutaj nie byłem. Tu już jesteśmy na jeziorku. Idziemy na pierwszą miejscóweczkę. Chyba pójdziemy z tej strony brzegu. Będziemy rzucać na kanibale i na Westiny. Dzisiaj potestujemy kolory. Zazwyczaj na tych stawach się sprawdzały jakieś jaskrawe. Zaczniemy chyba od Westinka albo od, o, od tęczaka, widać. Były brania ładne. Weźmiemy sobie jeszcze przynęty do kieszeni, żeby nie musieć sobie cały czas tego otwierać. Weźmiemy jeszcze oliwkę i stestujemy. Oczywiście szczypce długie, żeby sobie łap nie pociąć. Weźmiemy na początek Firecrackera, Kanibala dwanaście i pół. Ogólnie tutaj woda ma do półtorej metra, więc bardzo płytko. Pierwszy rzut dzisiaj. O, na wodzie coś się dzieje, gdzieś tam może rzucimy. Tu czasami przy brzegu siedzą. Bez brania nawet. Coś tu się, powiedzmy, rzuca, wypławia, ale pewnie są gdzieś poprzyklejane do dna, albo siedzą sobie. Ale widziałem, jak taka łowica małych rybek się wypławia, więc może coś tam grasowało, ale to jeden raz wyskoczyły. Więc sobie to zobaczymy. Spróbuję na Westinka mojego.
Też jest trochę poharatany. Na niego zrobiłem właśnie tutaj tą osiemdziesiąt. O, zobaczcie. Nigdzie nam się nie spieszy. Jest godzina około dziewiątej pięćdziesiąt pewnie. Mamy dużo czasu. No, zmieniamy miejscówę. No tutaj pod lilię podrzucę się trochę. Nigdy tak szczerze tutaj nic nie miałem, z tego co pamiętam. Łowię dopiero od tego sezonu, od, od maja z tego roku. Mieliśmy branie. Niestety. Nie wciął się. Mamy łuskę. Zahaczony jakiś agencik. Zobaczcie to. Widać, ładna łuska. Zostawiłem sobie na szczęście. Chyba to jakiś mały szczupaczek z tego co widzę. Bo z tego co mi się wydaje, to nie walnął. Chociaż zobaczymy. No wiem, wiem, wiem. Okej, pa. Rozmawiałem przez telefon. Pierwszy szczupaczek. Teraz jak go tu podbiorę. Dobra, robi odjazdy. Ile widzowie. O. Czekajmy, spróbuję go jakoś podebrać. Czyż będzie ciężko. Będziemy musieli go tak trochę na chama wyciągnąć. Widzowie, mamy ładną rybę. Proszę zobaczyć. Tutaj pięknie. Piękny szczupaczek. Co tu się stało w ogóle? A tu taki bydlak, trochę wkurzony, lekko zapięty. Wyjmiemy miarkę szybko i zobaczymy. No, powiem wam, ładnie to wygląda. Zdrowy szczupak. Ile tu jest na miarce? siedemdziesiąt siedem. No, pod osiemdziesiąt. Tutaj mamy pierwszy szczupły kolega. Taki piękny. Szybka akcja. Bierzemy go do wody.
O, tak to się robi. Pierwsza. Nie wiem, jak to się stało, tak szczerze. Był już na kiju, tylko go dociąłem, ale lekko był potem zapięty. No niestety te nieprofesjonalnie niektóre rzeczy były zrobione. Nic nie poradzę. <coughs> Trzeba się jakoś nauczyć. Trzeba ogarnąć ten syf, bo trochę tutaj wszystko porozwalane, szmaty. No i zobaczymy, jak to będzie. Lecimy dalej. Kurde, nie wiem, co powiedzieć tak szczerze. Taka rybka. Naprawdę, to nie jest tutaj normalne, że o, przychodzisz i <laughs> masz taką rybę. Może to jest ta jesień, bo nigdy tutaj jesienią nie łowiłem. Ale no i oczywiście, ukochany Westinek już poharatany. Zmieniam miejscówę. Ta już jest <coughs> spalona. Tutaj próbujemy na naturalny kolor. To naprawdę już jest, woda jest dosyć przejrzysta. Nie wiem, czasami są gorsze dni, gdzie naprawdę nie ma ani brania. Czasami przewaliłem tym kijem pięć godzin, ani brania, ani dotknięcia. Nawet ryby nie widziałem, taka flauta. A potem właśnie dzień później też całe chyba trzy godziny przerzucałem, przerzucałem i w, chyba w ostatnim lub przedostatnim rzutem przed busem wyjąłem osiemdziesiątkę, więc coś tam Posejdon chciał, żebym coś wreszcie dostał za tą męczarnię. No lecz to nie jest męczarnia, ale rozumiecie pewnie, o co chodzi, jeżeli łowicie i nie macie od dawna już brania. Lecimy dalej, nie usiądę, coś tam wam pokażę i, i, no i słyszymy się później. Troszeczkę zamaskowany, ale lecimy dalej. Lecimy podbijać szczupoki. Tutaj mieliśmy Westinka. Zjadłem sobie trochę, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale trochę jest lekka mrzawka. W telefonie pewnie będzie widać. Ale my się nie poddajemy. Zabieram podbierak i lecimy. Może jeszcze jakiś szczupły wpadnie. Może mu się spodoba nasza przynęta. Co tu gadać więcej? Trzeba łowić.
O kur... Ale szczupły za... Rzucamy tam, może będzie. Jeszcze. Może się skusi. Kurde, ale że tak przy mnie. Ryba. Mamy szczupły. Spadł. Spadł szczupły. Ty. Nie, gałąź teraz zahaczyłem. Już zahaczony to nie walnie. Fajny szczupły. Z sześćdziesiąt by była. O, widzicie, tak to jest. Jest osiemdziesiąt. Posejdon już stwierdził, że już raczej nie złowię. Chyba widzieliście, że nie zaciąłem go poprawnie. No nie zaciąłem go. Się w ogóle zdziwiłem, że był. Dziwnie w ogóle on nie walnął. Ale mogę go dociąć. Wtedy może by się nie wypiął. No ale hamulec może trochę bardziej. Widzicie? Tutaj przy brzegu. Wcześniej tam stałem i nie rzuciłem. Może to właśnie, wiesz, z innej mańki trzeba spróbować. No już teraz raczej nie walnie, jak, jak był ukuty, to nie poprawi tego. Że zawsze różne rzeczy się działy. No ale widać, no jest tu ryba, jest tu ryba. Ko- kolejny kontakt. No spróbujemy. Chociaż wiemy, że na ten kolorek było branie. Popróbujemy coś. Oj, prawie kaczkę trafiłem. No niestety, ale fajnie by było, jakby szczupły tutaj walnął. Tutaj następna miejscówka. Po cicho wyjdziemy. Może tu przy brzegu teoretycznie stać jakiś gościu. Można się uda go przechytrzyć. Tutaj weźmiemy. Zrobimy lekki rzut. Sprawdzimy.
Oczywiście. Oczywiście jakiegoś glona zahaczyłem. No i nikogo. No więc raczej plan powinien walić. No to sprawdzimy jeszcze. Może tu jakiś stoi. Przynajmniej to może nam wyskoczy. Dobra, próbujemy dalej. Zobaczymy, czy coś będzie jeszcze. Fajnie by było. Bo w sumie było tam to branie. Kurde, jakoś on strasznie dziwnie walnął. Wędkę miałem dobrze ułożoną. Powiedzmy, że hamulec też był dobrze ustawiony. Nie było za luźno, nie było za mocno. No ale chyba to tego zacięcia po prostu brakowało. Dobra, tu jest cel tych liści. Zmieniam miejscówę, idziemy tam dalej. Może powoli będziemy się kierować w stronę domu. Mamy rybę. Ryba! Metruwa. O kurde. Coś tutaj w liliach wyskoczyło. No tam do środka to nie rzucę. Stestujemy. Porzucamy. Porzuc, spróbuję porzucać trochę tam w te lilie. Przy tych liliach. Może jakiś gagatek tam siedzi. No ale one siedzą w tych liliach. Coś im przepłynie obok pyska. To walą. Tutaj chyba zmieniłbym kolor na... Wróciłbym do tego Westina. Tutaj woda nie jest aż taka przejrzysta, więc testujemy i zobaczymy, jak to wygląda. No, Westinek poharatany bez jednego oka. Dużo przeżył, jak widać. No, cały poharatany. Jeżeli ktoś to ogląda właśnie e, z osób, które tutaj łowią i lubi ktoś łowić na przykład na gumę, to bardzo polecam. Westin Slim Shad. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa ten kolor. No ale dwanaście centymetrów. Fajnie chodzi na lekkiej główce. Tutaj jest kolejna miejscówka przy drzewku. To właśnie pewnie gdzieś szczupły też siedzi.
Zwijamy z naszym nocnikiem. Idziemy dalej. No, ale będę wam właśnie robił takie dłuższe filmiki. Nie wiem, ile on będzie miał, nie wiem, jak go potnę jeszcze. Ale coś pewnie wyrzeźbię z tego. Dlatego nie wiem, nie wiem, kiedy on wleci. No ogólnie plan jest taki, żeby sobie coś ponagrywać, mieć dla siebie jakieś wspomnienia i no i wam oczywiście jakieś fajne filmiki. Na razie dopiero obywam się z kamerą i czasami po prostu się zacinam, dlatego na początku może być trochę pocięty. To już jest koniec tego filmiku. Dziękuję, że oglądaliście i życzę wam miłego dzionka.